Witam wszystkich. Dzisiaj chciałem pokazać, czy przedstawić Państwu możliwości u pani Anny, bohaterki dnia, która przyjechała do mnie skąd?
Z Orla koło Wejherowa.
Tak, czyli no, Państwo przejechali praktycznie pół Polski, żeby taką konsultację przeprowadzić. No i próbujemy teraz pierwszy raz od ilu?
Od roku czasu.
Od roku czasu chwycić piłkę, użyć ręki po prostu. Pani Anno, razem ze mną, bo tutaj potrzebna jest troszkę pomoc, żeby wyciągnąć rękę do przodu. Natomiast co do samego chwytu, hop, ściskamy, zabieramy do mnie i próbujemy wypuszczać. Tylko rozluźniamy, wdech, wydech, tak? Kwestia rozluźnienia jest takim elementem, który można bez problemu regulować, bo ja mogę tutaj naciągnąć, tylko ja sobie przytrzymam, naciągnąć tutaj bardziej sprężynę, tak? To jest kwestia też często takiego przygotowania, to jest często też kwestia troszeczkę tremy. Najważniejsze jest to, żeby robić to wielokrotnie i prawdopodobnie za którymś razem powinno nam się udać ścisnąć mocniej, żeby wypuścić. Ok, jeszcze raz. Momencik. Dobra.
Musimy pamiętać o tym, że ta ręka nie była używana przez rok czasu.
Dokładnie. Dlatego chcemy, żeby to było bardziej naturalnie, a nie, że to są jakieś sytuacje bardzo...
Nie, to jest
Ściskamy. Hop. Tak, do mnie.
niesamowite uczucie.
I rozluźniamy. O, już nawet minimalne rozluźnienie. Dobrze. Jeżeli by na przykład pani, bo na pewno kojarzy pani osoby z podobnym problemem, z takim niedowładem ręki, czy pani w jakiś sposób by zarekomendowała taką terapię, na podstawie tego, co pani czuje teraz?
No ja czuję po prostu niesamowitą satysfakcję, że pomimo nieużywania tej ręki rok czasu, ona jest nadal funkcjonalna, to nie jest, że ona nie jest funkcjonalna, to mi daje po prostu taką, to mi daje ogromną nadzieję.
I o to chodzi.
Ja jestem osobiście w szoku, że coś takiego mogę wykonać teraz.
Dobrze. Pięknie.
Może niekoniecznie teraz jest moment na to, co bym chciała tak naprawdę powiedzieć, ze względu na to, że jestem wzruszona tą całą sytuacją.
Ale przede wszystkim widzimy to, że może to powodować olbrzymią motywację u wielu pacjentów i zachęcić wiele osób do tego, żeby no, przede wszystkim się nie poddać, a z drugiej strony próbować, tak? Bo wiele osób ma problem z otwieraniem ręki, nie może jej otworzyć, przez co traci motywację, ale też z drugiej strony ćwiczą bardzo intensywnie i nie widzą efektów, a te efekty często nie mogą przyjść, jeżeli ręka nie jest użyta do funkcji. Tak jak noga by nie była użyta do chodzenia, no to trudno oczekiwać, że ona będzie chodzić. Tak samo tutaj, jeżeli chodzi o rękę, jeżeli ręka nie jest używana do jej podstawowej funkcji, czyli chwytu, to w tym momencie jakby jest to ograniczony Jakby taka przestrzeń i ograniczona możliwość rehabilitacji. A tutaj widzimy, że w bardzo łatwy sposób w domu, z mężem, z terapeutą, w następnym etapie sama Pani Anna mogłaby Pani w ten sposób ćwiczyć.
Znaczy się już widzę, że za trzecim razem już jest coraz lepiej, a jeszcze pan musi dodać, że ja mam problem z zaciśnięciem i z rozluźnieniem ręki, a jak widać już kolejny raz.
O! Łapiemy? Mocniej ścisnąć. No to już było coś, czego naprawdę byśmy do tej pory nie mieli.
<laughs> Ja się sama tego nie spodziewałam.
Także nie spodziewałem się, bo myślałem, że będziemy kończyć, a pani jakby sama...
Ja to zrobiłam instynktownie zrobiłam. A mogę jeszcze raz spróbować?
No tak. No oczywiście, próbujmy. Bardziej z boku, o tak. Bardziej z boku piłeczkę, o tak. Ścisnąć. Mocniej. I puścić. Dobra, super. Ale tu już widać, że jest potencjał olbrzymi do tego, że pani mogłaby nawet sama próbować, prawda?
Instynktownie się po prostu używa tego.
Dobra, to zachęcamy wszystkich do tego, żeby próbować, nie poddawać się i wykorzystywać takie możliwości, jakie są tutaj już dostępne w Polsce i do tego, żeby to robić też w domu. Nie uzależniać się tylko i wyłącznie od tego, że gdzieś mu trzeba jechać, gdzieś trzeba być. Oczywiście warto to robić oczywiście z osobami, specjalistami, fizjoterapeutami, ale też można to robić w domu przy pomocy osób bliskich i też to daje super efekty. Także pozdrawiamy i mam nadzieję, że pomogliśmy niektórym zdecydować się albo zobaczyć coś, co warto będzie wypróbować na przyszłość. Pozdrawiamy.
Ja mogę osobiście powiedzieć, że warto i jestem przeszczęśliwa na tą chwilę.